Aloha! Nie, <laughs> znowu daliście się nabrać. To nie są Hawaje. To nie są Hawaje, chociaż tak to wygląda, ale to Zalew Zemborzycki. Piękne, egzotyczne miejsce tuż pod Lublinem. No cóż, każdy ma takie tropiki, na jakie może sobie pozwolić, a ja w związku z COVID-em i wychowywaniem kaszojadów mogę sobie pozwolić na to. Ale cóż, trzeba się cieszyć tym, co jest. Ale dzisiaj nie o lubelskim Miami, a o upominkach. Kilka upominków dla patronów. Patronite cały czas gdzieś tam sobie działa, chociaż rzadko o tym mówię, ale jakby ktoś tam chciał się dorzucić, to link do Patronite'a umieszczę w opisie tego filmu. I co, lecimy z upominkami dla patronów i nie tylko dla patronów. Lecimy więc z upominkami i jak zwykle mam do rozdania kalendarze. Kalendarze z Luxy na 2021, lepszy rok, z pięknymi fotografiami idealnych tras szosowych. Kalendarz klasyczny na ścianę. Jest też taki mniejszy kalendarz na biurko, bardzo, bardzo fajna opcja. Jest też taka słitaśna czapa, bardzo słodka czapa. Są też skarpetki i kilka mniejszych drobiazgów. Jeżeli chodzi o patronów, to chciałem podziękować i wyróżnić dwóch patronów. Pierwszy to jest Michał Marcin M. Do niego leci czapa, leci duży kalendarz, lecą skarpetki. Drugi patron Piotrek C. Do niego leci też duży kalendarz, skarpetki i kilka mniejszych gadżetów. I jeszcze konkursik. Szybki konkursik. Do zgarnięcia jest ten kalendarz na biurko. Konkurs jest prosty, w sensie zasady są proste. Odpowiedź umieszczamy w komentarzu. Pierwsza prawidłowa odpowiedź wygrywa. A pytanie jest następujące. Jaki wyścig przełajowy odbywał się, niestety już się nie odbywa, ale odbywał się w okolicach Zalewu Zemborzyckiego? Jaki wyścig przełajowy odbywał się w okolicach Zalewu Zemborzyckiego? Odpowiedzi piszcie w komentarzu. Tyle. Prosta sprawa. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Czołem. Hej!